Sponsorem programu jest Bonimed, producent Mumiobonu, który wspomaga utrzymanie prawidłowego poziomu testosteronu.
Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym programie Zioła dla Zdrowia. Na wstępie pragnę zachęcić do subskrypcji kanału T V dla Zdrowia. Także proszę o udostępnianie na profilach społecznościowych naszych programów. Wszak musimy dbać o swoje zdrowie i zdrowie naszych bliskich. Dzisiaj porozmawiamy sobie o temacie, który wydaje się być bardzo skonkretyzowany, mianowicie o zaburzeniach erekcji. Ale nie jest tak do końca, bo zaburzenia erekcji, które występują u mężczyzn, najczęściej po czterdziestym roku życia już się ten problem zaczyna pojawiać, są też pewnym symptomem, który nastraja nas do tego, aby takiemu mężczyźnie zalecić badanie kardiologiczne. Są pewne badania naukowe i statystyki, które mówią, że czterdzieści procent mężczyzn mających zaburzenia erekcji ma również krytyczne zwężenie tętnicy wieńcowej, co usposabia takiego mężczyznę do zawału. Także, drodzy Państwo, drodzy Panowie i drogie Panie, proszę na to zwrócić uwagę, że zaburzenia erekcji to nie tylko problem związany z tym narządem, ale także i z sercem. Zaburzenia erekcji mają różną przyczynę. Pierwsza grupa przyczyn, które można by było określić, to zaburzenia chorobowe somatyczne, czyli choroby ciała. I tutaj przede wszystkim należy pod uwagę brać zaburzenia ukrwienia, zaburzenia krążenia krwi. Te zaburzenia krwi, zaburzenia krążenia krwi spowodowane są miażdżycą, spowodowane są cukrzycą, która też prowokuje wystąpienie miażdżycy. I te zaburzenia ukrwienia to jest taki pierwsza, pierwsza przyczyna, na którą trzeba zwrócić uwagę. Druga przyczyna to zaburzenia neurologiczne, czyli uszkodzenia włókien nerwowych, które mogą być spowodowane poprzez na przykład jakiś uraz, złamanie kręgosłupa, bądź też nawet coś, co nazywa się wypadnięciem dysku, również to może sprowokować zaburzenia erekcji. I ostatnia taka przyczyna chorobowa to także przyczyna związana z somatyką. Te problemy to problemy hormonalne. Wiadomo, że za męskość odpowiada hormon zwany testosteronem, ale u mężczyzn czasami poziom tego testosteronu się zmniejsza. I to nie tylko jest tak, że z wiekiem się zmniejsza poziom testosteronu, bo faktycznie tak jest, ale także zmniejsza się on u osób, u mężczyzn, którzy są otyli. Dlaczego? Dlatego, że w tkance tłuszczowej gromadzącej się na brzuchu dochodzi do czegoś, co nazwane jest w biochemii konwersją, czyli przekształca się Testosteron w estrogen, czyli hormon kobiecy. I ci mężczyźni z deficytem testosteronu mają również problemy z erekcją. Druga grupa problemów zdrowotnych, która może być przyczyną zaburzeń erekcji, to choroby emocji, czyli choroby typu depresja, nerwica, bądź też zespół przewlekłego zmęczenia. Mężczyźni, którzy chorują na depresję, prawie zawsze mają te problemy przypisane tej chorobie. Jeżeli na przykład częściej występują problemy z erekcją w jesieni czy też w zimie, no to to też sugeruje, że może być to przyczyna depresyjna. Ale także leki. Leki również mogą wywołać zaburzenia erekcji. Typowym przykładem leków, które powodują zaburzenia erekcji, to beta-blokery, czyli blokery receptora beta-adrenergicznego. One są stosowane w nadciśnieniu, więc osoby zmuszone do brania leków na nadciśnienie no, liczą, muszą się liczyć z tym, że mogą mieć tego typu problemy. Także leki przeciwzapalne, niesterydowe mogą wywołać takie, takie problemy. Mogą wywołać takie problemy również leki stosowane w chorobie wrzodowej, takie jak na przykład Ranigast, on również prowokuje takie, takie problemy. Leki przeciwdepresyjne, leki uspokajające również mogą wywołać zaburzenia wzwodu. No i jeszcze alkohol. Alkohol nie jest, prawda, lekiem, ale jest substancją chemiczną, która może również takie problemy wywołać. Ojciec Grzegorz zwykł powiadać, że po alkoholu, że tak powiem, chęci rosną, możliwości spadają. I to jest czysta, szczera prawda. Ostatnia grupa przyczyn to przyczyny środowiskowe, czyli takie, które są w naszym otoczeniu. Palenie papierosów to czynnik o udowodnionym działaniu pogarszającym funkcje seksualne. Również uważa się, że środki ksenobiotyki o działaniu estrogenopodobnym, czyli takim jak estrogeny, czyli żeńskie hormony płciowe. Również one powodują takowe działanie, które pogarsza funkcje seksualne. Te estrogenopodobne związki to na przykład bisfenol A i dość powszechnie uważa się, że ten bisfenol A, który obecny jest w opakowaniach plastikowych, może przenikać do żywności, w które te opakowania, które w tych opakowaniach się znajduje i może powodować takowe nieprzyjemne oddziaływania. Ktoś może powiedzieć, no ale przecież tego jest minimalna ilość, jeżeli przechodzi, ale proszę Państwa, hormony w naszym ciele działają w nanogramowych dawkach. W przypadku zaburzeń erekcji dość powszechnie wiadomo, jakie leki się stosuje, ale czy te leki leczą te zaburzenia? Otóż nie. One wywołują tylko erekcję i to jest wszystko, co one mogą w tej kwestii. Jak działają, to problem zanika, gdy przestają działać, problem pozostaje bez zmian.
Oczywiście można je stosować, są powszechnie znane, nie będę tutaj żadnych nazw wymieniał, Państwo doskonale o nich wiecie, ale powtarzam jeszcze raz, one nie leczą i nie zmniejszają prawdopodobieństwa wystąpienia tych zaburzeń. A co takowe prawdopodobieństwo może zmniejszyć? Otóż produkty naturalne. Dlaczego? Dlatego, że produkty naturalne uderzają w przyczynę tych zaburzeń. I na przykład zaburzenia ukrwienia, która jest niezwykle ważną i częstą przyczyną zaburzeń erekcji. Trzeba stosować takie zioła, które poprawią to ukrwienie. Sprawią, że wydzieli się wewnątrz naczyń krwionośnych tlenek azotu rozszerzający te naczynia i wtedy uzyskamy efekt poprawy ukrwienia. Stosowanie dłuższe ziół prawdopodobnie zmniejszy potrzebę stosowania leków stymulujących wystąpienie erekcji, zmniejszy się ich dawka, a być może w ogóle nie będziemy musieli ich stosować. I takim środkiem poprawiającym ukrwienie jest liść miłorzębu japońskiego, a konkretnie ekstrakt z tego liścia. Dobrze jest go łączyć z ekstraktem z korzenia żeńszenia. On też poprawia ukrwienie, a jednocześnie stymuluje nasz układ nerwowy do tego, żeby człowiek był, miał więcej wigoru w sobie. Tą, tą większej, większą ilość wigoru uzyska się również łącząc, łączyć, gdy będziemy łączyć ekstrakt żeńszenia z owocem guarany, bo tam, to on właśnie działa tak psychoaktywizująco na człowieka. Jeżeli mówimy już o sferze psychicznej, to warto pamiętać o ekstrakcie z dziurawca. Ekstrakt z dziurawca działa przeciwdepresyjnie i rzeczywiście, jeżeli ktoś ma większe zaburzenia, częstsze zaburzenia erekcji w okresie jesienno-zimowym, warto byłoby zastosować u niego ekstrakt z dziurawca. Super byłoby połączyć go z ekstraktem żeńszenia. Proszę wykorzystywać tą synergię działania. Ziołolecznictwo to mieszanki ziołowe. Rzadziej stosuje się pojedyncze surowce, raczej ich połączenia. Również trzeba pamiętać o tym, że w przypadku zaburzeń witalności dobre efekty uzyskuje się stosując naturalne produkty zwiększające poziom testosteronu. Czy są takowe? Są. Taki, takie badania przeprowadzili naukowcy w Indiach i określili, że stosowanie mumio, mumio to nie ma nic wspólnego z egipską mumią, proszę, proszę się nie przejmować, to nie mumia egipska, to substancja naturalna, która wycieka z rozstępów skalnych w górach środkowej Azji, w Himalajach, w górach Tien Shan i ta substancja ma bardzo ciekawe własności. Otóż odkryto, że poza tym, że jest stosowana od tysięcy lat, ona powoduje zwiększenie poziomu testosteronu. Badacze z Indii odkryli, że potrafi podnieść poziom testosteronu o trzydzieści procent. Ma też inne ciekawe własności, jeżeli chodzi o seksualność. Otóż zwiększa ilość i żywotność plemników, co ma kardynalne znaczenie w leczeniu bezpłodności męskiej. Więc to jest taka substancja, która może być stosowana i jest w pełni naturalna.
W Centrum Ziołolecznictwa Ojca Grzegorza zdarzają się nam pacjenci, którzy mają problemy z zaburzeniami erekcji i bardzo dobre efekty uzyskujemy u tych chorych, stosując u nich preparat, który zawiera w swoim składzie ekstrakt z tarczycy bajkalskiej. To zioło, ta roślina ma naprawdę znakomite własności poprawiające energetykę ustroju. Ludzie stosujący tą, ten, ten ekstrakt, zwłaszcza w połączeniu z innymi antyoksydantami, mają znakomite, znakomitą poprawę wydolności fizycznej. Jeżeli są młodzi i są sportowcami, no to po prostu mają większą wydolność fizyczną. Jak są osobami starszymi albo mają problemy z erekcją, to ta, te problemy wtedy się zdecydowanie łagodzą. Tak więc tarczyca bajkalska to też bardzo ważna substancja. Podsumowując, stosowanie środków, które prowokują wystąpienie erekcji, nie jest leczeniem zaburzeń erekcji. Zaburzenia erekcji leczy się poprzez stosowanie środków, które poprawiają funkcję organizmu, czyli poprawiają ukrwienie, zwiększają poziom testosteronu, zwiększają witalność organizmu. I jeżeli my stosujemy te środki, to wtedy mamy ten efekt zapewniony, że dawka leku może być mniejsza. Jeżeli Państwu się spodobał ten program, zapraszam do oglądania podobnych, zapraszam do subskrypcji Telewizji dla Zdrowia. Mam nadzieję, że coś ciekawego Państwo się dowiedzieli. Będziemy się starali Państwa oczekiwania spełniać w przyszłości. Dziękuję.